Siema, z tej strony Jerry. Dzisiaj ocenimy sobie trzydziestu bossów z Elden Ringa. E, głównie są to jakieś takie najważniejsze postacie. E, nie brałem też pod uwagę żadnych smoków oprócz e, Placidusaxa, bo <laughs> nienawidzę walczyć ze smokami w Elden Ringu, więc e, byłoby to po prostu nieobiektywne. Także zaczynajmy. E, na początku mamy Margita z, ze Stormveil. I szczerze dałbym mu A. Myślę, że to bardzo dobry boss startowy, miał fajny moveset. Trochę na początku denerwowały mnie te jego opóźnione ataki, ale, e, ale naprawdę przyjemnie się z nim walczyło i też e, ta jego cutscenka na początku była, była mega fajna. E, poziom trudności też nie był jakiś taki, nie był zbyt trudny, ale nie był też za prosty, więc e, bardzo dobrze się do niego podchodziło. Dalej mamy Godrika. E, Z Godrikiem mam takie mieszane uczucia, bo bardzo podobał mi się design i arena też była fajna, ale wydawał się za łatwy, bo za pierwszym razem, jak przechodziłem Eldena, to mimo tego, że to był mój pierwszy Soulslike, to pokonałem go w sumie za pierwszym razem, więc yy, dałbym mu C. E, dalej mamy Fire Gianta. Dużo ludzi go hejtuje, ale ja myślę, że ta walka była dosyć ciekawa i szczerze to była też dosyć trudna, bo ten boss był po prostu strasznie tankowaty, więc yy, po prostu bardzo długo go biłem. Chociaż bardzo denerwujące było to, że, <clears throat> że te jego obroty po prostu tak się oddalał od postaci, że musiałem wsiadać na konia, gdzieś go tam gonić i, i to było trochę denerwujące, więc yy, myślę, że możemy mu dać C. E, dalej jest Elemer. Elemer, myślę, że spoko boss, też kryje się za nim fajna historia. Nie będę tego teraz opowiadał, ale jak ktoś jest ciekawy, to może sobie poczytać. Natomiast e, bardzo podobał mi się jego moveset i w ogóle ta magia, której używał do kontroli tego miecza, bardzo ładnie e, wyglądała. Chociaż powiem szczerze, że za pierwszym razem sprawił mi straszne trudności, ale chyba po prostu miałem za niski level. Znaczy za niski level, no miałem niski level, ale i tak go pokonałem. Myślę, że jemu śmiało możemy też dać... Dajmy mu B. E, dalej mamy Magma Wyrm Makar, nie wiem, jak to powiedzieć po polsku. E, Szczerze dałbym mu D, bo w sumie to miał słaby moveset. Chodził tylko pluł tym ogniem, później w- chyba wstał na nogi, w sensie wiem, że te zwykłe wstają na nogi i później chodzą za tobą, mm, zamiast tak biegać i pluć tym ogniem. I no myślę, że ubogi moveset, fajna arena, chociaż powiem że wam, że miałem mm, coś takiego, że jak wszedłem do tej jaskini, gdzie on siedział i nagle się wyłonił zza tego kamienia, to byłem taki, e, kurwa, byłem taki, byłem taki, e, może nie przestraszony, ale zrobiło to na mnie wrażenie. Ale tak jak mówię, no ubogi moveset, e, nic ciekawego generalnie. E, Maliketh, nie no, Maliketh to musi być S tier. Świetny design, świetny moveset. E, boss myślę, że dosyć trudny, e, ale, ale naprawdę robi robotę. Też fajnie, że dostajemy tam jego zbroję i ten jego miecz. E, także fajnie to wygląda i też bardzo mi się podobało to, że właśnie jak uderzał tymi swoimi atakami, to e, nakładał ten efekt śmierci, że tam zmniejszało nam się życie, to też było mega ciekawe. No i cały jego lore jest w ogóle prze, przezajebisty po prostu, więc e, totalnie zasłużony S tier. E, dalej mamy Grubasa z Wulkanicznego Dworu. No, prawdę mówiąc, to nic ciekawego. W sensie ja go strasznie nie lubię. E, najbardziej mnie denerwuje ten ruch, gdzie on się zamienia w taką wielką kulę i po prostu toczy się i szczerze ani razu nie udało mi się tego uniknąć. Zawsze dostawałem hita od niego wtedy, więc bardzo to było denerwujące. Ale no, nie wiem, dajmy mu C. E, Loretta. E, myślę, że fajny boss, też ciekawy koncept z tym, że właśnie e, w Lucarii jest ta magia używana, on też dużo magii używał. Nie był jakiś denerwujący, fajnie sobie skakał, ładny design, ładna arena, także dałbym B. E, Mimic Tear. E, w sumie to jest ciekawy koncept na bossa, że jakby kopiuje to, co, to, co mamy na sobie w danym momencie. Pamiętam, że za drugim razem wpadłem na taki pomysł, żeby się rozebrać po prostu do naga i stoczyć z nim walkę na gołe pięści. I nie wiem, biłem się z nim chyba czterdzieści minut wtedy, ale mega spoko, także dałbym mu A. E, dalej mamy Morgotha z Leyndell. E, kurde, no Morgott... E, nie no, świetny boss, naprawdę dobry moveset, bardzo mi się podobają te jego ataki, jak e, wyczarowuje sobie różne bronie. Dosyć e, szybki, trudny, ale do ogarnięcia i też taki ciekawy moveset właśnie do, do nauczenia. E, też bardzo mi się podobało, jak on w drugiej fazie miał taki atak, że zamieniał swój miecz, e, znaczy zamieniał swój miecz, jakby używał jakiegoś czaru, e, który Zmieniał, znaczy nakładał na ten jego miecz taką, nie wiem, tą krew taką płonącą, która też jest domeną Moga, który jest jego bratem, więc przezajebiste to było, więc dałbym mu A. E, tu mi się coś zdjęcie nie załadowało, nie wiem, co to jest, pominiemy to po prostu. E, dalej mamy Godfreya i szczerze Godfreya dałbym, myślę, że wysoko. E, miał bardzo fajny moveset, taki rytmiczny. E, też strasznie mi się podoba ten lew, którego ma na ramieniu, którego tam właśnie powstrzymuje od tej jego pierwotnej formy. E, więc e, myślę, że możemy mu dać śmiało A. E, Rykard z Wulkanicznego Dworu. Kurde, nie no, szczerze dam mu S, bo przepiękny design, e, zarąbiste cutscenki i trochę denerwujące było to, że musieliśmy używać tylko jednej broni, żeby z nim walczyć, ale y, było w tym coś takiego nowego, bo do każdego bossa można tak naprawdę, chyba do każdego bossa można podejść ze swoją bronią. Tutaj musieliśmy użyć tej włóczni i szczerze myślę, że to ciekawy motyw. Dużo ludzi się na to denerwowało, ale mi się, mi się boss bardzo podobał. Arena też była przepiękna, e, także myślę, że dałbym mu, dałbym mu S, chociaż tak się zastanawiam, czy jeżeli on ma S, to Morgott też nie powinien mieć S. Nie, no dobra, zostawimy tak jak jest, za tą arenę myślę, że, że powinno to tak zostać. E, Rennala. E, Rennali dałbym B. Była za łatwa, pierwsza faza to też totalne dno. Pamiętam, że za pierwszym razem jak to grałem, to tak trochę nie ogarniałem, co mam zrobić, więc biłem te uczennice tak po prostu e, losowo. I w końcu jakby dotarłem do tego, że trzeba bić te, co rzucają książkami. Ale no szczerze to dałbym ją nawet niżej. E, strasznie ta druga faza denerwująca, jak ona przywołuje te wszystkie duchy. Mm, Jedyny plus jest taki, że ta arena jest po prostu przepiękna. E, Gideon Ofnir. Szczerze dałbym mu D, bo jest to Gideon Ofnir wszechwiedzący, więc wydawałoby się, że ta walka będzie taka, wiecie, epicka, a tak naprawdę można go zabić, yy, praktycznie można go zabić yy, podczas jego pierwszego dialogu, więc to jest słabe i pff, no nie wiem, jak na postać, którą zabijamy tak naprawdę pod koniec, czy tam pokonujemy pod koniec gry, no to, to myślę, że, że mega średni boss. E, Dalej mamy Radagona i Radagonowi dałbym, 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 nie wiem, może A, No, dałbym mu A. Strasznie podoba mi się jego design. Mm, Podobają mi się jego ruchy. Mm, Więc moveset też ma bardzo spoko. E, No ale przede wszystkim ten design jest mega w porządku. Pamiętam, że też jak go pokonałem i dostałem później tą maczugę, to w, w kolejnej grze lubiłem nią grać właśnie przez to, że można było tak wyskoczyć do góry i sobie uderzyć w ziemię i też były takie wizuale fajne, więc myślę, że to jest spoko. E, Lorowo też Radagon jest ok, więc myślę, że dałbym mu, dałbym mu A. E, Draconic Tree Sentinel. E, kurde, powiem wam, że on jest taki denerwujący, dam mu C, bo naprawdę jak w tej drugiej, znaczy nie wiem, czy to jest druga faza, no ale jak sobie zamienia ten młot w takie błyskawice, znaczy tu jest akurat ten drakonik z Farum Azuli, nie pamiętam, czy on tak samo atakował jak ten z Leyndell, ale ten z Leyndell, no to był strasznie denerwujący. Czy był ten atak w ogóle, jak on nosił tą swoją tarczę do góry i trzaskał takim piorunem w ziemię jednym i do dzisiaj nie wiem, jak tego uniknąć, jeśli mam być szczery, więc myślę, że damy mu C. Eee, Knight Cavalry. <coughs> Knight Cavalry. Mm, Myślę, że dałbym B. Mm, Mega mi się podoba design. W ogóle ten koń jest tak przepięknie, no nie wiem, ma to jakiś taki vibe, kojarzy mi się trochę z Nazgulami z Władcy Pierścieni. I ogólnie, mimo że tych bossów jest chyba dziesięć w całej grze, to i są trochę monotonne, mimo że im się tam zmieniają te bronie z tej glewi na tą, na to coś, nie pamiętam, jak to się nazywa. Kartacz? Nie, no to na pewno nie był kartacz. Nie wiem, jak to się nazywa, no ale nieważne. W każdym razie myślę, że mają fajny lore, e, że jest to właśnie taka straż, którą tam Morgoth chyba wysłał, żeby, mm, żebyśmy nie wkroczyli do Leyndell, żeby pilnowali tych rejonów. Także myślę, że to jest spoko i fajnie się z nimi po prostu walczyło. Mm, Elden Beast. Szczerze dałbym D. E, Przepiękna arena, ale jak na finalnego bossa to myślę, że naprawdę słabo. Nie zrobiło to na mnie takiego wow. I no naprawdę są bossy nawet w pierwszych etapach gry typu Margit, e, czy nawet, no nie no, Godrick, e, dobra, no nieważne, no ale szczerze jak na ostatniego bossa całej gry to mega słabe to było. E, ten design nawet ładny, ale w sumie tak nie do końca, nie wiem, nie wiem, dziwne to było po prostu. E, W miarę też szybko go pokonałem, o dziwo. E, Totalnie, totalnie bym, szczerze to mogli trochę Radagona e, zmienić, dodać mu trochę więcej ruchów i tak dalej i myślę, że to by było lepsze zakończenie gry niż ten, niż ta, niż ta bestia, Elden Beast. E, dalej mamy Gargulce, <clears throat> oczywiście w duecie. Mm, Eee, Kurczę, z tymi gargulcami to sam nie wiem, bo powiem szczerze, że bardzo się z nimi namęczyłem. Ja w ogóle nie lubię czegoś takiego przy bossach, że trzeba ich cheezować, wiecie, jakiś trik zrobić, że tu pójdę za skałę, on się trochę zatnie, ja w tym czasie zabiję tego drugiego. Eee, jakoś, nie wiem, no nie podobała mi się ta walka, strasznie długo się z nią męczyłem. Eee, I tyle, no, nie wiem, dałbym im, dałbym im D, jeśli mam być szczery, bo naprawdę, no, tak się na nich zdenerwowałem wtedy, jak z nimi walczyłem, że szkoda gadać. Astel. Y, Jeżeli chodzi o Astela, no to Astelowi dałbym B za design. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest, ale wygląda pięknie. Ta arena też wygląda cudownie. Co prawda jest to jakaś jaskinia, ale wiecie, to całe niebo, które tam widać i tak dalej, to jest takie mega po prostu kulerskie. E, Sama walka była dosyć prosta, wystarczy go bić w głowę. Ja w ogóle jakoś tam, wiecie, chodziłem tak pod nim i po prostu udawało mi się tych ciosów unikać, e, więc jakichś dużych trudności mi nie sprawił, ale i ten moveset też w ogóle miał trochę taki ubogi, no ale za ten design to naprawdę totalnie myślę, że Astel zasługuje na, na B. E, dalej mamy Kindred. E, Kindred dałbym chyba C. Chociaż nie, wiecie co, dałbym B, bo z Kindredem mam taką love-hate relationship. Też miałem z nim straszny problem, żeby go pokonać. <clears throat> Ale no nie był taki wkurzający jak na przykład te gargulce. Pierwsze, po pierwsze dlatego, że był jeden, e, ale też fajnie mi się z nim walczyło, bo był dosyć agresywny, miał dużo tych ruchów, e, zmieniał też bronię, o ile pamiętam. I no po prostu to było ciekawe nawet, a, a tutaj no to naprawdę, no nie no szkoda gadać, serio, ale myślę, że zasłużył na B. E, Commander Niall. Nie wiem, powiem wam, że ja tą walkę zapamiętałem tak, że nie była jakaś mega ciekawa. W sensie spoko było, że byli ci żołnierze na początku, to też trochę pasowało do tego, wiecie, do tego dowódcy. Eee, ale nie wiem, no wkurzały mnie te jego A O E, ta taka, wiecie, burza zimowa, którą puszczał i nie wiem, dałbym mu C, jeśli mam być szczery. Średnio to było. Eee, Mogowi dałbym, dałbym A. Przede wszystkim przepiękna arena, mm, prze, przezarąbisty lore, e, bardzo fajny moveset. Szczerze miałem duży problem z Mogiem, zwłaszcza w drugiej fazie. E, I też co ciekawe, jestem z tych graczy, graczy, którzy e, nie wiedzieli, że jest ten taki item, czy, czy to taka, wiecie, ulepszenie do tego flaska, e, żeby jakoś tam uniknąć, czy zniwelować skutki tego nihila, który on robi. Więc zawsze jak robi nihila, to po prostu piłem poty. E, I to było denerwujące, ale ogólnie myślę, że <coughs> ogólnie myślę, że mega spoko boss i zasługuje na A. Starscourge Radahn. E, jemu dam S. Powiem wam, że mega mi się podoba cały wątek tego festiwalu Radahna, że możemy tam, wiecie, kilka tych e, naszych, no, e, nie wiem, przywołać tych wszystkich ziomali do walki. To jest super. Powiem wam szczerze, że ogólnie jestem taki, że staram się nie przywoływać, znaczy mimika w ogóle nie przywołuję, żadnych duchów staram się nie przywoływać. Przy pierwszym podejściu powiem szczerze, że mi się zdarzyło parę razy, po prostu było już za ciężko na różnych bossach, ale e, no przy drugim i kolejnych podejściach, no to w ogóle już tego nie używałem, ani tych przywołań takich, które są przed arenami, ale przy nim za każdym razem przywołuję tyle, ile mogę, bo po prostu myślę, że to ma taki vibe, że właśnie lecicie na niego taką ekipą. On i tak wszystkich tych ziomków rozwala w międzyczasie, ale no nie, myślę, że to jest świetny motyw, naprawdę. Malenia. E, Maleni też dałbym S. Powiem wam szczerze, że ma świetny movement. W ogóle te takie walki z humanoidalnymi postaciami są mega kulerskie. E, druga faza też bardzo mi się podoba, jakby strasznie fajnie ona w ogóle wygląda, jak wiecie, jest w tym, ma te skrzydła, wypuszcza te jakieś takie duchy, te cienie. No świetnie to wygląda, naprawdę. I, i też podoba mi się jej lore. Także myślę, że śmiało można dać jej S. Też się z nią namęczyłem. Eee, ale nie był to najtrudniejszy boss, z którym walczyłem. E, powiem wam szczerze, że najtrudniejszy boss, z jakim walczyłem, to było chyba D L C. I o dziwo nie był to Radahn, e, który był na koniec D L C K, tylko, e, Messmer. Powiem wam szczerze, tak z ręką na sercu, że do Messmera podchodziłem, nie wiem, tak po którymś razie zacząłem liczyć i doszedłem do stu pięćdziesięciu iluś, co nie? <laughs> No naprawdę Messmer był tragiczny dla mnie. Strasznie szybki, strasznie agresywny, w ogóle tego movesetu nie mogłem się nauczyć, no męczyłem się z nim naprawdę straszną ilość czasu. Eee, no, ale D L C zostawimy na osobny odcinek, dzisiaj jesteśmy w base game, także Malenia myślę, że śmiało można dać jej S tier, chociaż trochę mi się nie podobał jej design. Mm, w sensie to było coś innego, ale myślę, że mogliby ją zrobić ciekawiej. Eee, Godskin Duo z Farum Azula. Eee, Nie wiem, dałbym B. Nie jestem fanem, ale nie było też jakieś mega ciężkie. Nie używałem jakichś tam śpiących piguł czy coś takiego, czy tam jakiegoś proszku do spania, żeby ich wychillować, tylko po prostu się z nimi prałem. No Grubasa... Grubasa nie lubię strasznie i tej jego umiejętności, jak on się z- zamienia w tą kulę i się toczy wszędzie. Ale jakoś też w miarę szybko ich pokonałem, więc nie byłem taki zdenerwowany. E, Wilk Radagona, myślę, że C, trochę ubogi moveset. E, sorry za takie zdjęcie, ale no nie wiem, takie mi się wgrało. E, trochę ubogi moveset, <clears throat> fajne wizuale. Wkurza mnie w niektórych momentach, jak od, tak odskakuje, ciężko jest go trafić z jakiejś krótkiej broni. Także był trochę denerwujący, ale też nic, nic specjalnego. E, I Regal Ancestor Spirit. E, szczerze dałbym mu D. Nie, dałbym mu C. Bo wizualnie arena bardzo fajna. Podobał mi się też jego design, tych jego umiejętności, jak wiecie, pluł tą taką wodą, czy tą taką magią, no nie wiem. To było spoko, ale kurde, no jak na Remembrance'a to naprawdę słaby boss. W sensie ja tam w ogóle parę razy mnie kopnął, jak go biłem i poza tym to chyba ani razu mnie w ogóle nie uderzył, więc y, słabo to wyglądało tak naprawdę. No nie wiem, myślę, że trochę, trochę przehypowany jak na, na, na Remem- Remembrance bossa. Także to tyle. Yy, dzięki za dzisiaj. Yy, w jakimś następnym filmie może zrobimy sobie bossów z, z D L C K. Także dzięki, stary, że wbiłeś, poświęciłeś trochę czasu, żeby zobaczyć, jak oceniam bossów i widzimy się w następnym materiale.